Jeszcze brat Bóg mi może dać tych kolejnych szans. Wiele mogę, więc coś robię, a więc drogę, bo nie można stać. Znam już szczęścia smak, ale także płacz. Wiem, na co mnie stać. Wiara w siebie daje wiele, ale nie wiem, ile jej w sobie mam. Kiedyś przyjdzie czas i się będę brał gdzieś na lepszy świat. Jeszcze moment, radzę sobie w życia szkole i zostawię ślad. I ty też tak masz, trzeba z życia brać i to nie jedną garść. Ten głos w głowie kiedyś powie, żebyś pobiegł tam na lepszy świat.
Lepiej zobacz to ziomal, weź oddech, popatrz przez okno. Niech teraz każda osoba będzie dla ciebie tą dobrą. Z buta se wjeżdżam w dorosłość, już swoje w życiu widziałem. Kocham to życie tak mocno, kiedyś napiszę testament. Ziomek, Bóg dał mi talent, więc teraz kurwa nawijam. Ty jak mnie jeszcze nie znałeś, to witam, jestem Malina. Mówię ci kurwa o życiu tym, którym żyję codziennie. Budzę się rano, oddycham i myślę sobie jak pięknie. Chodziłem w niebie i w piekle i szedłem zawsze na całość. Raz było lepiej, raz ciężej, nieraz mnie wszystko bolało. Przeżyłem akcje kurewskie, to wszystko ukształtowało. Od zawsze forever będę tu sobą kurwa typało. Ciągle mi mało i mało, tak myślę sobie tu co dnia. Choć życie tak dużo dało, od siebie też mogę coś dać. Kocham cię tato i mamo, wy też daliście mi wszystko. Bezpieczny dom i bawełnę, rodzeństwo, miłość i bliskość. Nie spędzaj życia wciąż milcząc i myśląc o tym co będzie. Tylko weź zrób to po prostu i to ci wyjdzie na lepsze. Cenną wiedzę zdobywaj, a kiedy już ją zdobędziesz, to proszę mądrze używaj, a będzie dobrze nareszcie.